Kiedy nauczycielka zadzwoniła, twój syn upokorzył moją córkę, odpowiedziałem szczerze, dobrze dla niego, nie wiedząc jeszcze, że te słowa staną się początkiem czegoś, co odmieni moje życie na zawsze. Telefon drżał mi w ręce, choć nie z powodu gniewu, raczej z niecierpliwości. Wreszcie ktoś zauważył, że mój syn ma w sobie iskrę, której tak desperacko potrzebował. Pani Kowalska z drugiej strony linii milczała przez długą chwilę. Słyszałem jej przyspieszony oddech, jakby moje słowa uderzyły ją jak fizyczny cios. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Dobrze, może teraz zrozumie, że nie zamierzam przepraszać za to, że mój chłopak w końcu się obronił. Pani Nowak. Jej głos był lodowaty, kontrolowany w sposób, który oznaczał tylko jedno – wojna. Myślę, że nie rozumie pan powagi sytuacji. Nie rozumiem powagi? Przez ostatnie 3 lata obserwowałem, jak mój 12-letni syn Michał wraca ze szkoły z opuszczoną głową, z plecakiem pełnym podartych zeszytów, z coraz większym strachem w oczach. Widziałem, jak jego pewność siebie rozpływa się jak lód na wiosennym słońcu, jak zaczyna się jąkać, gdy ktoś pyta go o szkołę. A wszystko przez małą wariatką o imieniu Karolina, córkę tej samej nauczycielki, która teraz do mnie dzwoni. Proszę pani, powiedziałem, czując, jak w piersi narasta znajoma fala gorzkiej satysfakcji. Przez lata obserwowałem, jak pani córka systematycznie dręczyła mojego syna. Jak go ośmieszała przed całą klasą, ukrywała mu plecak, rozlewała na niego napoje podczas przerw. A pani? Pani nigdy nie zrobiła nic, żeby to powstrzymać. Więc jeśli w końcu się odgryzł, to tylko się cieszę. Kolejna pauza. Tym razem dłuższa. Słyszałem, jak pani Kowalska bierze głęboki oddech, jak gdyby zbierała się na atak. Pana syn uderzył moją córkę. Na oczach całej klasy. Czy pan zdaje sobie sprawę, co to oznacza? Uderzył? Michał? Mój chudy, nieśmiały chłopak, który nie potrafi zabić nawet muchy? Ten sam Michał, który płacze, gdy widzi martwego ptaka na chodniku? Serce mi przyspieszyło. Uderzył ją? Tak. W twarz. Karolina ma siniak na policzku. Przez ułamek sekundy poczułem ukłucie wątpliwości. Przemoc nigdy nie była rozwiązaniem. Tego nauczyłem Michała od pierwszego dnia. Ale potem przypomniałem sobie ostatni tydzień. Jak zastałem go płaczącego w swojej szafie, jak szeptał przez sen, zostaw mnie w spokoju. Jak odmówił pójścia na urodziny kolegi, bo wiedział, że Karolina też tam będzie. Proszę pani, zacząłem powoli, czując, jak w mojej głowie układa się plan. Spotkajmy się jutro. W szkole.
Porozmawiajmy o tym spokojnie przy dyrektorze. Dobrze, 4:00 po południu. I niech pan pamięta, to pana syn jest sprawcą. Karolina to ofiara. Ofiara. To słowo zagrzmiało w mojej głowie jak dzwon alarmowy. Ofiara. Przez te wszystkie lata to mój Michał był ofiarą, a teraz, gdy w końcu się obronił, nagle to ona staje się niewinna. Po rozłączeniu usiadłem na kanapie, telefon wciąż w dłoni. Dom był pusty, żona w pracy, Michał u babci. Cisza wypełniała każdy kąt, ale w mojej głowie szalała burza myśli. Michał uderzył kogoś. Mojego łagodnego, wrażliwego syna doprowadzili do tego, że użył przemocy. Ile musiał wytrzymać, żeby w końcu eksplodować? Ile nocy przeleżał bez snu? Ile łez musiał przelać w samotności, zanim w końcu się złamał? Wstałem i podszedłem do okna. Na podwórku sąsiad kosił trawnik. Jego córka, rówieśniczka Michała, bawiła się z psem. Normalne, szczęśliwe dzieciństwo. Takie, jakiego mój syn nigdy nie miał, odkąd trafił do klasy pani Kowalskiej. Pamiętam pierwszy sygnał ostrzegawczy. Michał miał wówczas 9 lat, był w trzeciej klasie. Wracał ze szkoły z podrapanymi kolanami i powiedział, że przewrócił się na schodach. Ale ja widziałem w jego oczach kłamstwo. Matczyny instynkt, nie, ojcowski. Wiedziałem, że coś się stało. Następnego dnia poszedłem do szkoły. Chciałem porozmawiać z wychowawczynią, panią Kowalską. Była młoda, świeżo po studiach, z tym rodzajem pewności siebie, który często mylony jest z kompetencją. Michał to ciche dziecko, powiedziała wówczas, siedząc za swoim biurkiem jak królowa na tronie. Czasem dzieci takie jak on przyciągają uwagę innych. To naturalne. Naturalne? Że moje dziecko jest maltretowane przez rówieśników? To naturalne. A co pani robi, żeby temu zapobiec? Se zapytałem. Wzruszyła ramionami. Uczę dzieci asertywności. Michał musi nauczyć się być bardziej stanowczy. Stanowczy. Dziewięciolatek ma być stanowczy wobec grupy agresywnych dzieci. Wtedy powinienem był zabrać syna z tej szkoły. Ale żona przekonała mnie, żebyśmy dali mu szansę. Może się przystosuje, mówiła. Może to go zahartuje. Zahartuje. Jak można hartować dziecko, pozwalając mu być torturowanym? Kolejne miesiące to była kalwaria obserwowana z boku. Michał stawał się coraz bardziej zamknięty, coraz mniej ufny. Przestał opowiadać o szkole. Przestał się śmiać. Gdy pytałem go o dzień, odpowiadał jednym słowem: dobrze lub normalnie. Ale jego oczy mówiły inną historię. A wtedy poznałem szczegóły. Karolina Kowalska, córka nauczycielki, mała sadystka w cukierkowych sukienkach. To ona kierowała kampanią przeciwko Michałowi. Ukrywała mu przybory szkolne, rozlewała na niego wodę podczas przerw, przekonywała inne dzieci, żeby go nie brały do swoich grup na zajęciach. A najgorsze było to, że robiła to wszystko z anielskim uśmiechem na ustach.
W taki sposób, żeby dorośli myśleli, że to przypadki, nieporozumienia. Jej matka, pani Kowalska, nigdy nie widziała złego zachowania swojej córeczki. Albo nie chciała widzieć. Próbowałem interweniować. Szedłem do szkoły, rozmawiałem z dyrektorem, pisałem skargi, ale zawsze było to samo. Brak dowodów, słowo przeciwko słowu, a Karolina umiała grać niewinną ofiarę lepiej niż najlepsze aktorki. Być może pana syn wyolbrzymia sytuację, mówili. Dzieci w tym wieku mają bujną wyobraźnię. Wyobraźnię. Sinki na jego ciele to była wyobraźnia? Płacz w środku nocy to była wyobraźnia? Lęk przed pójściem do szkoły to była wyobraźnia? Miesiące mijały, a ja czułem się coraz bardziej bezsilny. Michał zamykał się w sobie jak ślimak w muszli. Przestał jeść obiady w szkole, bo Karolina i jej świta rzucały w niego jedzeniem. Przestał chodzić na zajęcia dodatkowe, bo tam też go nękały. Dom stał się jego jedyną bezpieczną przystanią, ale nawet tu czasem budził się, krzycząc ze snu. A ja? Ja planowałem zemstę. Nie zdawałem sobie z tego sprawy, ale każdego wieczora, leżąc w łóżku, wyobrażałem sobie scenariusze, w których pani Kowalska i jej córka dostają nauczkę, w których sprawiedliwość w końcu triumfuje, w których mój syn może znów oddychać swobodnie. Ale były to tylko fantazje. Bo co może zrobić jeden ojciec przeciwko całemu systemowi? Przeciwko nauczycielce, która chroni swoją córkę jak lwica lwiątko? Przeciwko dyrekcji, która woli ignorować problem niż się z nim zmierzyć? I wtedy stało się coś, na co zupełnie nie liczyłem. Wczoraj, gdy Michał wracał ze szkoły, jego oczy błyszczały inaczej. Nie było w nich strachu. Było coś nowego, coś, czego nie widziałem od lat. Tato, powiedział, siadając przy stole kuchennym. Dzisiaj w szkole się broniłem. Serce zabiło mi szybciej. Co masz na myśli? Karolina wzięła mój plecak i wyrzuciła go przez okno na parter. Wszyscy się śmiali. A potem powiedziała, że jestem żałosny i że moja mama pewnie też jest żałosna. Poczułem, jak w moich żyłach zagrzał się gniew. Ale Michał nie skończył. I wtedy, wtedy już nie mogłem wytrzymać. Podszedłem do niej i powiedziałem, żeby przestała. Ale ona tylko się śmiała i pchnęła mnie. Więc ją uderzyłem. W twarz. Nie bardzo mocno, ale uderzyłem. Przez moment siedzieliśmy w ciszy. Potem objąłem go mocno. Dobrze zrobiłeś, szepnąłem mu do ucha. I naprawdę tak myślałem. Teraz, 24 godziny później, przygotowywałem się na spotkanie z panią Kowalską i dyrektorem. Ale to nie miało być zwykłe spotkanie. Przez te wszystkie lata zbierałem dokumentację, zdjęcia siniaków na ciele Michała, nagrania jego płaczu w nocy, korespondencję ze szkołą, świadectwa innych rodziców, których dzieci również padały ofiarą Karoliny. Bo widzicie, nie byłem jedynym ojcem, którego dziecko cierpiało. Przez lata cicho i dyskretnie nawiązałem kontakt z innymi rodzicami.
Okazało się, że Karolina Kowalska to nie była przypadkowa dziecięca złośliwość. To była przemyślana, systematyczna kampania terroryzowania słabszych dzieci. A jej matka, nauczycielka, nie tylko na to pozwalała, ale wydawała się to wspierać. Jedna z matek, pani Wiśniewska, opowiedziała mi o sytuacji, gdy jej syn Kacper wrócił ze szkoły z podartą koszulką i siniakiem na żebrach. Gdy poszła do szkoły ze skargą, pani Kowalska powiedziała jej, że chłopcy czasem się bawią zbyt ostro i że nie należy robić z tego tragedii. Inny ojciec, pan Dąbrowski, opisał mi, jak jego córka Ania przez pół roku odmawiała chodzenia do szkoły, bo Karolina przekonała inne dziewczynki, że Ania śmierdzi i nie warto się z nią przyjaźnić. Gdy pan Dąbrowski próbował interweniować, usłyszał od pani Kowalskiej, że dziewczynki w tym wieku często są skomplikowane w relacjach i że to mija, ale najgorsza była historia małej Zuzi. Jej rodzice, państwo Kowalczyk, opowiedzieli mi, że ich córka przez miesiące była zmuszana do oddawania Karolinie swojego śniadania. Gdy w końcu się sprzeciwiła, Karolina zamknęła ją w szkolnej toalecie i przez godzinę nie pozwalała wyjść. Zuzia wróciła do domu przemoczona i w szoku. A pani Kowalska? Powiedziała rodzicom, że to pewnie tylko nieporozumienie i że Zuzia mogła po prostu zapomnieć otworzyć drzwi. Przez te wszystkie miesiące gromadziłem te historie, dokumentowałem je, sprawdzałem. Odkryłem, że pani Kowalska ma w szkole nietykalność. Dlaczego? Bo jej mąż, Andrzej Kowalski, był radnym miejskim z wpływami. Bo ona sama umiała manipulować dyrektorem i innymi nauczycielami. Bo była mistrzem w prezentowaniu siebie jako troskliwą pedagogu, a swojej córki jako niewinnego anioła. Ale teraz, gdy mój syn w końcu się obronił, wszystko miało się zmienić. Tego wieczoru po telefonie od pani Kowalskiej zadzwoniłem do państwa Wiśniewskich, Dąbrowskich i Kowalczyków. Opowiedziałem im o tym, co się stało. O tym, że Michał uderzył Karolinę. O jutrzejszym spotkaniu. To nasza szansa, powiedziałem im. W końcu ktoś się obronił. W końcu mamy sytuację, której nie mogą zignorować ani zatuszować. Wszyscy zgodzili się. Jutro o 4 po południu nie tylko ja stawię się w szkole. Wszyscy będziemy tam. Z naszą dokumentacją, ze świadectwami, z prawdą, którą przez lata próbowali ukryć. Ale to nie wszystko. Miałem jeszcze jeden asa w rękawie. 2 tygodnie temu, podczas szkolnego przedstawienia, udało mi się nagrać na telefon scenę, w której Karolina celowo podstawiła nogę innej dziewczynce, powodując jej upadek ze sceny. Na nagraniu wyraźnie widać, jak Karolina patrzy w kierunku kamery i się uśmiecha, jak gdyby była dumna ze swojego czynu. A potem, gdy dorośli podbiegli do pomocniej dziewczynki, Karolina udaje zaniepokojenie i pomaga jej wstać. To nagranie będzie moją bronią atomową. Tej nocy prawie nie spałem. Leżałem w łóżku, wyobrażając sobie jutrzejsze spotkanie. Jak wejdę do gabinetu dyrektora z teczką pełną dowodów. Jak spojrzę w oczy pani Kowalskiej, gdy będzie musiała konfrontować się z prawdą o swojej córce. Jak w końcu sprawiedliwość zatriumfuje. Rano, gdy budziłem Michała do szkoły, zapytał mnie: Tato, będę miał kłopoty za to, co zrobiłem? Usiadłem na brzegu jego łóżka i spojrzałem mu w oczy. Te same niebieskie oczy, które przez lata były pełne strachu, a teraz miały w sobie coś nowego. Determinację. Synu, powiedziałem cicho, czasem trzeba się bronić. Nie zawsze, ale czasem. I gdy już się zdecydujesz na obronę, musisz być gotowy na konsekwencje. Ale wiesz co? Ja będę przy tobie. Zawsze. Uśmiechnął się po raz pierwszy od miesięcy. Wiem, tato, wczoraj, gdy ją uderzyłem, myślałem o tobie. O tym, co byś zrobił na moim miejscu. Poczułem dumę, ale też smutek. Dumę, bo mój syn w końcu się obronił. Smutek, bo musiał to robić sam, przez tak długi czas. A co myślisz, że zrobię dzisiaj? Zapytałem. Zrobisz to, co powinieneś był zrobić dawno temu. Odpowiedział z mądrością, która zaskoczyła mnie u dwunastolanka. Pokażesz im prawdę. Prawdę. Tak, to było dokładnie to, co zamierzałem zrobić. Godzina 15:45. Siedziałem w samochodzie na parkingu przed szkołą, obserwując, jak rodzice przychodzą po swoje dzieci. Normalne, codzienne życie. Za 15 minut moje życie i życie kilku innych osób miało się zmienić na zawsze. Spojrzałem na swoją teczkę leżącą na siedzeniu pasażera. W środku były wszystkie dowody zebrane przez ostatnie lata. Zdjęcia, nagrania, zeznania, korespondencja. Historia lat przemocy i obojętności. O 15:55 wysiadłem z samochodu i ruszyłem w kierunku szkoły. Przy wejściu czekali już państwo Wiśniewscy, Dąbrowscy i Kowalczycy. Bez słów kiwnęliśmy sobie głowami. Wszyscy wiedzieliśmy, o co chodzi. Sekretariat szkolny. Pani sekretarz, zwykle uśmiechnięta, tym razem patrzyła na nas z niepokojem. Państwo Nowak? Proszę iść do gabinetu dyrektora. Pani Kowalska już czeka. Pierwsza część planu realizowała się zgodnie z oczekiwaniami. Gabinet dyrektora był urządzony tak, żeby improwować. Wysokie księgozbiory, ciężkie meble, zdjęcia z różnych uroczystości szkolnych na ścianach. Dyrektor pan Zieliński siedział za swoim biurkiem jak sędzia za stołem sądowym. Obok niego na krześle dla gości zasiadła pani Kowalska. Wyglądała dokładnie tak, jak ją pamiętałem. Młoda, atrakcyjna, z tym rodzajem pewności siebie, który często maskuje niekompetencje. Gdy wszedłem do gabinetu, jej oczy błysnęły triumfem. Ewidentnie myślała, że to spotkanie będzie rutynową karą dla mojego syna i mnie. Pani Nowak, rozpoczął dyrektor. Rozumiem, że pana syn wczoraj zachował się agresywnie wobec córki pani Kowalskiej. To bardzo poważna sprawa. Owszem, to poważna sprawa. Zgodziłem się, siadając na krześle naprzeciwko nich. Ale nie z tego powodu, o którym państwo myślicie. Pani Kowalska uniosła brwi. Słucham? Przez ostatnie 3 lata mój syn był systematycznie nękany przez pani córkę. Wczoraj w końcu się obronił i szczerze mówiąc, cieszę się z tego. Pani Nowak! Dyrektor uderzył ręką w biurko. Przemoc nigdy nie jest rozwiązaniem. Ma pan rację, powiedziałem spokojnie, otwierając swoją teczkę. Przemoc nie jest rozwiązaniem. Ale co się dzieje, gdy instytucja, która powinna chronić dzieci, Pozwala na przemoc przez lata. Co się dzieje, gdy nauczyciel nie tylko ignoruje problem, ale go wspiera? Pani Kowalska wybuchła. Tu absurdalne. Moja córka nie. Proszę pozwolić mi skończyć. Przerwałem jej, wyciągając pierwszą teczkę zdjęć. To są zdjęcia siniaków na ciele mojego syna z ostatnich 2 lat. Każde zostało zrobione po dniu szkolnym. Każde zostało zgłoszone do szkoły. I za każdym razem usłyszeliśmy to samo. Brak dowodów, dzieci się bawią, to normalne. Położyłem zdjęcia na biurku dyrektora. Jego twarz zmieniała kolory jak kameleon. To jeszcze nie wszystko. Kontynuowałem, wyciągając kolejną plik dokumentów. To są zeznania innych rodziców. Państwa Wiśniewskich, Dąbrowskich, Kowalczyków. Wszyscy opisują identyczne sytuacje. Systematyczne nękanie ich dzieci przez Karolinę Kowalską. I za każdym razem te same odpowiedzi od szkoły. Pani Kowalska była już blada jak ściana. Tu to niemożliwe. Moja córka nigdy. A tu, powiedziałem triumfalnie, wyciągając telefon. To nagranie z szkolnego przedstawienia sprzed 2 tygodni. Puściłem nagranie. Na ekranie telefonu wyraźnie widać było, jak Karolina celowo podstawia nogę koleżance, powodując jej upadek ze sceny. A potem ten uśmiech w kierunku kamery. Uśmiech pełen sadystycznej satysfakcji. Cisza w gabinecie była tak gęsta, że można by ją kroić nożem. To musi być jakaś pomyłka, szepnęła pani Kowalska, ale w jej głosie było już słychać niepewność. Nie ma żadnej pomyłki, powiedziałem twardo. Przez 3 lata pani córka terroryzowała mojego syna i innych dzieci, a pani zamiast reakcji chroniła ją jak świętość. Więc gdy wczoraj mój syn w końcu się obronił, ja naprawdę odpowiedziałem szczerze, dobrze dla niego. Bo w końcu ktoś stanął na wysokości zadania. Dyrektor przeglądał dokumenty z coraz większym niepokojem. Zdałem sobie sprawę, że nie miał pojęcia o skali problemu. Przez lata wszystkie skargi były filtrowane przez panią Kowalską i inne nauczycieli. Do niego docierała tylko wybielona wersja wydarzeń. Panie Zieliński, powiedziałem, zwracając się bezpośrednio do dyrektora, czy zdaje pan sobie sprawę, że pani Kowalska przez lata ukrywała przed panem systematyczne przypadki przemocy w swojej klasie? Dyrektor spojrzał na nauczycielkę. W jego oczach było zmieszanie, ale też rosnąca podejrzliwość. Elo, pani Kowalska, czy to prawda? Pani Kowalska otworzyła usta, ale żaden dźwięk z nich nie wydobył. Po raz pierwszy od lat była bezbronna. Nie mogła już manipulować, kłamać ani ukrywać prawdy. Ja, to znaczy, dzieci czasem, jąkała się. W tym momencie do gabinetu zapukały inne rodziny. Pan Zieliński pozwolił im wejść. Państwo Wiśniewscy, Dąbrowscy i Kowalczyków stanęli za moimi plecami jak armia. Panie dyrektorze, rozpoczął pan Wiśniewski, Przyszliśmy tu, żeby opowiedzieć o tym, co przeżywały nasze dzieci przez ostatnie lata. Następne 30 minut to była lawina świadectw. Każda rodzina opowiadała swoją historię. Każda przedstawiała dowody. Każda opisywała, jak ich prośby o pomoc były ignorowane przez panią Kowalską i system szkolny. Pani Kowalczyk, matka małej Zuzi, płakała, opowiadając o tym, jak jej sześcioletnia córka przez miesiące bała się iść do toalety w szkole, bo tam Karolina ją zamykała i nie pozwalała wyjść. Pan Dąbrowski opisał, jak jego córka Ania przez pół roku jadła obiady w samotności, bo Karolina przekonała inne dzieci, że śmierdzi. Każda historia była jak kolejny gwóźdź do trumny kariery pani Kowalskiej. Dyrektor siedział w milczeniu, przeglądając dokumenty, oglądając zdjęcia, słuchając nagrań. Na jego twarzy malował się coraz większy szok i przerażenie. Pani Kowalska, powiedział w końcu, a jego głos drżał z gniewu. Czy ma pani coś do powiedzenia na swoją obronę? Nauczycielka siedziała skulona na krześle jak zranione zwierzę. Przez te wszystkie lata była nieposkramana władczynią swojego małego królestwa. Teraz konfrontowana z prawdą, nie miała już żadnej obrony. Ja nie wiedziałem, że to jest aż tak poważne, szepnęła. Myślałam, że to normalne dziecięce konflikty. Normalne, eksplodował pan Wiśniewski. Zamykanie dziecka w toalecie to normalne? Bicie to normalne? Psychiczne znęcanie się to normalne? Pani Kowalska zaczęła płakać. Ale nie były to łzy skruchy. Były to łzy złości i bezsilności. Łzy osoby, która została złapana na gorącym uczynku i nie ma dokąd uciec. A co z moją córką? Wykrzyczała. Co będzie z Karoliną? Ona teraz jest traumatyzowana. Została uderzona. Spojrzałem na nią z zimnym spokojem. Pani córka przez 3 lata traumatyzowała inne dzieci. To, że w końcu ktoś dał jej odpór, to nie tragedia, to sprawiedliwość. Sprawiedliwość. Pani Kowalska wstała z krzesła, jej twarz czerwona z gniewu. Pana syn uderzył małe dziecko. Mój syn obronił się przed dzieckiem, które przez lata go torturowało. Odpowiedziałem spokojnie. A pani jako jego nauczycielka pozwoliła na tę torturę. Co więcej, wspierała ją. Dyrektor w końcu się odezwał. Jego głos był twardy jak stal. Pani Kowalska, na podstawie przedstawionych dowodów jestem zmuszony zawiesić panią w obowiązkach nauczyciela z dniem dzisiejszym. Będzie przeprowadzone dokładne dochodzenie, a sprawa zostanie przekazana do kuratorium oświaty. Pani Kowalska osunęła się na krzesło, jakby dostała cios w głowę. To niemożliwe, szeptała. To koniec mojej kariery. To koniec kariery, którą pani zbudowała na krzywdzie dzieci, powiedziałem bez litości. Dyrektor zwrócił się do nas rodziców. Państwo, w imieniu szkoły przepraszam za to, co się działo przez ostatnie lata. Jestem wstrząśnięty tym, że nie wiedziałem o skali problemu. Zapewniam państwa, że podejmę wszystkie kroki, żeby taka sytuacja nie powtórzyła się już nigdy. A co z naszymi dziećmi? Zapytała pani Wiśniewska. Co z psychologiczną pomocą? Z terapią? Szkoła pokryje koszty terapii psychologicznej dla wszystkich pokrzywdzonych dzieci, Zadeklarował dyrektor. To najmniejsze, co możemy zrobić. Spotkanie kończyło się. Gdy wychodziliśmy z gabinetu, pani Kowalska siedziała tam nadal, wpatrzona w przestrzeń, jak gdyby nie mogła uwierzyć w to, co się stało. Na korytarzu spotkałem Michała. Wracał właśnie z dodatkowych zajęć z matematyki. Tato, jak poszło spotkanie? Objąłem go mocno. Dobrze, synu. Bardzo dobrze. Tego wieczoru, gdy wracaliśmy do domu, Michał w końcu opowiedział mi szczegóły wczorajszej sytuacji. Karolina myślała, że może robić ze mną co chce, bo nikt nigdy jej nie przeszkadzał, powiedział. Ale wczoraj, gdy powiedziała te rzeczy o mamie, po prostu pękałem. Nie mogłem już słuchać. A czy żałujesz tego, co zrobiłeś? Zamyślił się na moment. Nie żałuję, że się obroniłem, ale żałuję, że musiałem użyć przemocy. Czy mógłbym zrobić to inaczej? To było trudne pytanie. Przez 3 lata próbowaliśmy rozwiązać problem innymi sposobami. Rozmawialiśmy, prosiliśmy, błagaliśmy, składaliśmy skargi. Nic nie działało. Synu, powiedziałem w końcu. Czasem ludzie, którzy mają nad nami władzę, nie słuchają rozsądnych argumentów. Czasem rozumieją tylko język siły. To nie znaczy, że przemoc jest dobra, ale czasem jest ostatecznością. Tak myślałem wczoraj, kiwnął głową. Że to już ostateczność. Wieczorem, gdy Michał już spał, siedziałem w salonie z żoną. Opowiedziałem jej o dzisiejszym spotkaniu, o końcu kariery pani Kowalskiej, o tym, co nas czeka. Czy myślisz, że zrobiłeś słusznie? Se zapytała. Zastanowiłem się nad tym pytaniem. Przez lata pani Kowalska niszczyła życie dzieci. Przez lata chroniła swoją córkę kosztem innych. Przez lata ignorowała cierpienie, które mogła powstrzymać jednym słowem. Tak, odpowiedziałem w końcu. Zrobiłem słusznie. Może nawet powinienem był to zrobić wcześniej. Następne tygodnie przyniosły lawinę zmian. Pani Kowalska została zwolniona dyscyplinarnie. Kuratorium oświaty uznało, że jej zachowanie było rażące naruszenie obowiązków nauczyciela. Straciła nie tylko pracę, ale też prawo do nauczania. Karolina została przeniesiona do innej klasy, a potem, na prośbę jej ojca, do innej szkoły. Słyszałem, że rodzina Kowalskich rozważała przeprowadzkę do innego miasta. Michał zaczął chodzić na terapię. Powoli odbudowywał swoją pewność siebie. Uczył się z powrotem ufać dorosłym i rówieśnikom. To był długi proces, ale każdego dnia widziałem małe postępy. Inne dzieci też dostały pomoc. Zuzia przestała bać się toalet szkolnych. Kacper zaczął z powrotem grać w piłkę na przerwach. Ania znalazła nowych przyjaciół, ale najbardziej cieszyła mnie zmiana w Michale. Po kilku tygodniach terapii zaczął z powrotem opowiadać mi o szkole. Śmiał się z żartów kolegów. Planował urodziny. Żył jak normalne dziecko. Pewnego wieczora, około miesiąc po tamtych wydarzeniach, zapytał mnie.
Tato, czy myślisz, że Karolina również potrzebuje pomocy? To pytanie zaskoczyło mnie. Po wszystkim, co przeszedł, wciąż potrafił myśleć o dziewczynie, która go torturowała. Co masz na myśli? Myślę, że nikt nie rodzi się zły, powiedział z mądrością przewyższającą jego wiek. Może Karolina była zła, bo nikt nie nauczył jej, jak być dobrą. Może jej mama też potrzebuje pomocy. Jego empatia wstrząsnęła mną. Po wszystkich krzywdach, które wyrządziła mu Karolina, wciąż potrafił myśleć o niej z współczuciem. Możliwe, synu, powiedziałem, ale to nie znaczy, że powinieneś był dalej cierpieć w milczeniu. Wiem, ale cieszę się, że to już się skończyło. Dla wszystkich. Dziś, pół roku później, Michał jest zupełnie innym dzieckiem. Śmieje się, gra z kolegami, ma plany na przyszłość. Nie ma w jego oczach tego strachu, który przez lata był w nich stałym gościem. Czasem spotykam na ulicy innych rodziców z tamtej klasy. Niektórzy dziękują mi za to, że miałem odwagę powiedzieć prawdę. Inni unikają mojego wzroku. Prawdopodobnie czują się winni, że nie zareagowali wcześniej. A ja nie żałuję ani jednego dnia tamtej decyzji. Gdy pani Kowalska zadzwoniła i powiedziała: twój syn upokorzył moją córkę, odpowiedziałem szczerze: dobrze dla niego. I nadal tak myślę. Czasem sprawiedliwość przychodzi late. Czasem trzeba walczyć o nią przez lata. Ale gdy w końcu triumfuje, smak zwycięstwa jest tym słodszy, im dłuższa była walka. Mój syn nauczył się bronić. Ja nauczyłem się, że czasem miłość rodzicielska oznacza walkę. A system nauczył się, że nie można ignorować przemocy, bo w końcu zawsze wychodzi na jaw. To była nauka dla wszystkich, ale przede wszystkim to było zwycięstwo sprawiedliwości nad obojętnością, prawdy nad kłamstwem, odwagi nad strachem. I gdyby historia miała się powtórzyć, zrobiłbym dokładnie to samo. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.